Cześć, witam was w kolejnych odcinkach. Potrzebujemy sobie do... tam, gdzie mieliśmy się udać, do pana Freeza. Czyli to gdzieś tutaj jest.
His name is Hugo Strange.
Albo coś źle zaznaczyłem. Ups. Chyba coś źle zaznaczyłem. Bo to huta, kurde, ja nie mam do huty. Tu? Nie. Kurde. No to teraz mam problem. Co to było? Atak toku. Kurde. To jest chyba główny.
Tiger 5 to command. We have a visual on a distress flare on a rooftop in the East Arkham.
Dobra, dupa tam. Ja to wycofuję. Czyli backspace, o. I główny cel. Dobra. Źle zrobiłem. Tam, gdzie jest najbardziej zimno. Tam, gdzie jest najbardziej zimno, jest Freeze.
Any luck, the bat's dead by now.
Kurde. Cholera. Teraz mam problem. Jak tam dolecieć? Okej. Jest coraz zimniej. Ziąb. No. Dobra. Jest coraz lepiej. Łoho. O, zagadka. Człowieka zagadki. No i co z tego? Co z tego, że tu jest Batman? Pan Batman. Oj, tu jest ciepło? W tą stronę. Gdzieś tu? No Bat. Okej. O. Trofeum. Tutaj? Tutaj. Dobra, już jestem coraz bliżej, bo już poznaję to miejsce. No, Batman.
Riddler's back, huh?
Lecisz.
I've seen these weird question marks all over Arkham City.
Nie, zejdź w dół. Nie, zostaw to. Batek. Batek. Okej. Siu. Dobra, i wchodzimy tu. Robimy główny wątek.
Uff, Batman znowu nie zapukał. Ale... Cały Batman, nie? Tu, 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 tu.
Joker's crew are still outside, Mr. Cobblepot.
Good. Make sure it stays that way.
No problem.
Tu nic nie ma w tym pokoju, żebyście wiedzieli.
All right, listen up. Boss wants this place held tight.
Tylko pokazuję wam.
No one in or out. You see one of Joker's crew, waste them.
What about Batman?
Kill him too.
Just like that?
Just like that.
Okej. Jakoś udało mi się przebiec.
What does it look like?
How do I know?
Niezauważonym.
So how will we know when we find it?
Ale zobaczymy, co tu nas czeka. Dobra. Mam nadzieję, że nikt nas nie zauważy.
What does Freeze do here anyway?
Dobra.
No idea. All I know is Penguin wants it.
Tamten jest chyba tyłem obrócony.
It's good enough for me.
Ten tutaj, co namierzam. Tak mi się wydaje. Ten tak, tamten sobie chodzi. To spróbujemy.
We can't find it! It's not here!
Let's get this straight. Are you telling me that you are all so incompetent that you need me to come down there and help you search a room?
Ja się odwraca.
No, I mean...
Well, it sounds like that's what you're saying.
A tamten?
Please, Mr. Cobblepot, I didn't mean it. We'll find it.
Oh yeah, one last thing. I hear Batman's coming your way.
Dobra, pójdziemy tu.
Good luck.
Tam może mnie zauważyć. No, ten jest spokojny, a ten też jest spokojny. Jak oni tu chodzą? Ten tak, ten tak. Dobra. Troszkę się ponudzicie przy tym oglądaniu, bo ja muszę sobie pomału pomyśleć, jak to zrobić, żeby fajnie ich wykończyć i nie uszkodzić się. A jaką ten drogą podąża. Okej. Już chyba wiem, co bym mógł zrobić. Cicho, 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 cicho. Tylko czy mi się to uda? Zobaczymy. Okej. Ten sobie przejdzie tam, a my tego weźmiemy. Oni chyba tak naokoło sobie chodzą. A, wyłączę to, aż mi oczy bolą. Tak, i teraz mu tu wyskakuję i mówię surprise! Surprise! Knockout. Mhm.
A, to teraz mogę. Cicho, cicho, cicho. Cicho! Okej.
Penguin's keeping track of his crew using heartbeat monitors. He'll know each time I take someone out. I need to move quickly.
Cicho, cicho.
I'm running out of patience. You're running out of people. Let's see what runs out first.
Oj. Coś się zaczyna dziać.
Penguin said, right?
<laughs>
They were right!
Dobra.
I found someone!
No. Tylko go nie cuć, proszę cię. Jak oni to?
Come on, wake up! Damn it, he's out cold!
Zimny jest? Rozdzielcie się.
We're dead. We're gonna die in here and there's nothing we can do about it!
Leave him. We got more important things to be looking out for. Show yourself, chicken!
Kurde, trzech się tu zebrało. Kurczaku? Tchórzu? Dobra, jeden musi zostać gdzieś. O. Kurde, że oni wyszli trzech.
He's here, Mr. Cobblepot. Batman's here.
Keep him busy. I've shut down all access to the GCPD. He's not going anywhere.
Yeah. No, rozdzielcie się.
Do I need to remind you that I will personally choke the life out of everyone who's let me down?
Uduszę. No, rozdzielcie się. No, teraz myślą, bo będą się trzymać w grupie. Wiem, co bym mógł zrobić. Bym mógł
You're not getting away from me.
wziąć kuleczkę dymną i rzucić i ich zaatakować. Bez trzech, ale oni mają broń. To jest troszkę dupa. Ryzykuję. Kurde mać, dupa.
Got him! He's over here!
Ajajajajaj.
Having a little lie down, are you?
Nie wiem czego nie zaskoczył mi prawy przycisk myszy.
Enjoy it. It's your last.
A to było bardzo dobre. Bym go uciszył. O Boże. To był bardzo dobry plan. Dobra, jeszcze raz, trudno.
Joker's crew are still outside, Mr. Cobblepot.
Good. Make sure it stays that way.
No problem. All right, listen up. Boss wants this place held tight. No one in or out.
Kurde.
You see one of Joker's crew, waste them.
A jestem trochę wkurzony na siebie, że to
What about Batman?
Kill him too.
tak poszło trochę do
Just like that?
Just like that.
dupy.
What does it look like?
How do I know?
So how will we know when we find it?
Pyk. Że nikt mnie nie zauważy.
What does Freeze do here anyway?
No idea. All I know is Penguin wants it. It's good enough for me.
Aha, ten też tu wychodzi. Aha.
We can't find it. It's not here.
Let's get this straight. Are you telling me that you are all so incompetent that you need me to come down there and help you search a room?
No, I mean...
Well, it sounds like that's what you're saying.
Please, Mr. Cobblepot, I didn't mean it. We'll find it.
Oh yeah, one last thing. I hear Batman's coming your way. Good luck. <laughs>
Ten jest na dole. Ten jest na dole, ten jest tu. Dobra, spadam. Cicho. Cicho, cicho. Okej.
Penguin's keeping track of his crew using heartbeat monitors.
Teraz tu.
He'll know each time I take someone out. I need to move quickly.
Szybko wychodź.
I'm running out of patience. You're running out of people.
Cicho.
Let's see what runs out first.
O, już chyba zauważyli coś.
You heard what the Penguin said, right?
Dobra. Już coś zauważyli, kurde.
I found someone! What time?
Jakim cudem?
I've got him! He's over here!
Ej! O, granat. Ups. Ty, dobrzy są.
Grenade!
O, w dupę. Poddenerwowany.
Here's the plan. Spread out and find this son of a bitch. Got it?
Are you mucking me about? Find him!
Mnie tu nie ma.
You heard the Penguin. Move it! There's someone here!
Kurde mać. Mnie zauważą.
Hey, wake up, man. Come on. Wake up!
Nie, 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 zostawcie go. Wiem, że oni mogą ich obudzić, bo już tak raz miałem.
How's he doing this?
Shut the hell up! We need to keep looking or we're all dead!
Dobra.
Show yourself, chicken!
<laughs> Tam jest wasza trójeczka. Kurde, rozdzielili się, teraz bym mógł tego zaatakować.
Keep him busy.
Ej.
I've shut down all access to the GCPD. He's not going anywhere.
Źle troszkę zrobiłem. Kurde, już bym tego miał jednego z głowy. Aj, w dupę.
I've got a lovely one-armed mercenary up here just waiting to come down and teach you lot what it means to fail me. Shall I let him out of his cage?
Jak to teraz zrobić? Żeby mnie nie zauważyli.
I don't like this. Not one little bit.
Hello. Cicho, cicho. Okej.
Huh? Don't hurt me! Please!
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Kurde, widzisz mnie. Widziałem, jak do mnie mierzył. Koleś się tam próbuje wywiązać. Nieprzytomny.
Find him. Kill him. Do it!
Jak to teraz zrobić? O Boże, nie, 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 nie.
What the? What is that thing? Looks like something Freeze would use.
Kurde. On mnie widzi? Nie, chyba nie.
What are you?
Czekajcie, ktoś tu wisi? Nie, tu nikt nie wisi, to tam wisi.
Are you scared? Good. Fear makes you better. Fear makes you win.
No chodź tu, chodź tu.
If you don't win, I'll make you more scared than you can possibly imagine.
Ciekawe, jakbym teraz ten elektroniczny.
Leave me alone, Batman! Please.
<laughs> Dobry jest, odwraca się. Dobra, idę tam. Może się tu uda.
What's going on here? This is not good.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Tamten jest tam. No chodź. Chodź tu bliżej, no chodź. Ryzykuję.
You are all letting me down.
Jezu!
I think I'm gonna have you all killed.
Dobra, wrócę jak zostanie mi dwóch albo jeden.
Someone cut the mask off his face. No need to be gentle.
Dobra, powracam do was. Zostało mi tych panów dwóch. Chyba wiem, jak ich wykończyć. Chociaż różnie to bywa. Okej.
Please, I give up. Look at me. I'm dropping my weapon.
All alone, son.
You don't need to hurt me.
You better not piss me off by dying. I'd hate to have to wake you up to kill you again.
Poddajesz się, kolego? Czekaj, przesłucham cię. Chodź tu.
Where's Freeze?
He's in the museum. Penguin's got him.
I'll have to cut that tongue out of your head, boy. I don't like people telling tales on me.
No. I'm sorry, Mr. Cobblepot. He made me tell him.
You can have 'em, Batman. I'm safe and sound here in my museum. Try and get me if you like. I've got plenty of surprises ready for you if you do. Starting right now.
Dobrze. Rusza on tą Oj, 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 oj. What the fuck?
That doesn't sound good.
No. Nie widzę, żeby ruszał tą klatką piersiową. Nie, nie ma tego. Dobra. Ale żyje. Tab. Uwolnij Freeza z rąk pingwina w muzeum. No dobrze. Muszę wyjść chyba. Nie wiem, tak mi się wydaje. Słyszę cały czas jakieś pikanie. Już to pikanie bomby. W ogóle nie wiem, gdzie mam... Aha.
Alfred.
Hello, sir. Have you retrieved the cure from Mr. Freeze?
There were complications. Penguin has got his hands on Freeze and trapped me in the GCPD building.
You do realize that you will actually die if you don't get this cure soon.
Thanks for reminding me, Alfred. I'm in a police building. Cobblepot's obviously bribed some official into giving him the lock codes for the municipal structures. I'm downloading the unlock codes right now.
Dobrze. Tu są przewody, tak? Żeby po przewodach dojść do panelu... Aha. Na pewno tu trzeba przejść. Dlatego to jest tu. A ja mówiłem, że tu nic nie ma. No. 0. I tak. Mhm. A, D, prawy, lewy, tak? Ale o co chodzi? Na razie nie rozumiem tego.
Miejska sieć Gotham, cel zabezpiecz drzwi. Obracaj powoli, żeby znaleźć punkt, w którym litery przestają opadać. A jak mam tym obracać? Aha, takie co. A, już rozumiem, dobra, anali. Dobra. Nie, nie, nie. Dobra, i teraz to. O, analizować. <laughs> Okej, fajne. Dziękuję. Mogę wyjść? Mogę tędy wyjść? Nie, nie mogę. No, czy jednak to jest to magiczne przejście. Dobra, wychodzę. Chyba dobrze poszedłem, nie? Tuniu? Uff. Wow. Wow. Dobra, to tyle w tym odcinku.
See, I told you it'd work. Blow the bridges, cut off the Cloud's forces. Easy. But Mr.
Tyle.
Cobblepot, we're stuck too.
No dasz mi coś powiedzieć, pingwinie? Zbir pingwina, czy tam kto tam?
So? We can't get back. And your point is? Well, it's just, you've left us over here with the Joker's crew. Try and take some of them down before you die, son. <laughs> You bastard.
Dobra, to tyle. Zapraszam na kolejne odcinki, które już wkrótce.
We have visual on the explosion. Thermal scans show multiple detonation points. Over.
Roger that, AT3.
No nie pozwolą mi skończyć, no.
It appears that Mr. Cobblepot has made his move.
Nigdy jeszcze na tym nie śmigałem.
Leave them to it. It will be interesting to witness how things progress as we approach Protocol 10. Affirmative.
Dobra, ale ja nie chcę tutaj.
AT3, continue your patrol. Out.
You stupid or what? Remember those guys with the bombs?
Dobra, na razie.
No, I only just